Hej, cześć, witajcie na kanale Fotografia Analogowa Małoobrazkowa. W tym oto odcinku opowiemy sobie, jakie ma być wyposażenie do wywołania odbitek czarno-białych. No to tak, intro. No to tak. Oczywiście co potrzebujemy? Oczywiście sam powiększalnik. Ale teraz uwaga. Używany około od 40 zł do 230. Ja mam... No to tak, dostałem go za jakieś 40 zł z obiektywem. No, nowy, no to już jest dosyć wysoka cena. Jakieś od 1000 do 2, do 3000. Drogo. No, bardzo drogo. Maskownica używana max 100 zł. W moim przypadku ja mam maskownicę fotograficzną PZO Warszawa 13x18 zdobytą za 30 zł. Zegar ciemniowy do 200 zł. Spokojnie za 200 zł kupimy naprawdę dobry zegar ciemniowy. A do czego służy nam zegar ciemniowy? Do prawidłowego odmierzania czasu, naświetlania papieru światłoczułego. W moim przypadku ja tego zegara nie używam, tylko po prostu tym stryczkiem, tym łącznikiem do raz, dwa, tylko raz, dwa sekundy i wyciągam papier i wkładam do chemii. Ale to powiem sobie w następnym odcinku wywoływania odbitek czarno-białych. Już będzie niedługo. Kuwety. Koszt około 13 na 18 nowa, od 15 zł do 36 sztuka. Ja mam kuwety, wyświetli się wam jakie. Wyświetli się wam tutaj się wam jakie. Tu, o, tutaj się wam się to kończy wyświetli. Bo już zapomniałem, przepraszam.
Butelki na chemię, najlepiej ciemne. Koszt około od 6 zł do 45. Ja mam butelki Keisera za 24 zł. Mogę je polecić. Dobrze rysujący obiektyw do powiększalnika fotograficznego. W moim przypadku ja mam od Polskich Zakładów Optycznych termometr. Nie musi być jakiś full wypas. Może być tylko taki co do akwarium. Ważne, żeby był. Koszt to spokojnie kupimy za 10 zł te termometr do akwarium. Papier światłoczuły. Przeterminowany ma ciekawy efekt, przykładowo lekkie zadymienie. Po skanowaniu przykładowo odwrócenie kolorów z czarno-białych na kolor, na przykład z niebieskiego nieba na różowe, zielone. Warto popróbować, warto poeksperymentować, a dlaczego nie? A ważne po prostu normalne, czyli takie no jakbyśmy zrobili zdjęcia analogiem, wywołali samemu kliszę i później ją zeskanowali, sorry, wzięli ją, wrzucilibyśmy ją do powiększalnika i później zrobilibyśmy no odbitkę, to to samo wyjdzie, tylko że na czarno-biało. Tak, przeterminowany do 40 zł, barytowy od Bydgoskich Zakładów Fotochemicznych Foton. A ważne, od 25 zł do 180, w zależności od rozmiarów odbitki, na przykład 13 na 18. Szczypce. Dwa są spoko, 3 no mogą być. Koszt około 10 zł za sztukę. Suszarka do zdjęć barytowych na podłożu papierowym. Tutaj się ma się wyświetli się gdzieś wam tam na górze odcinek o tej suszarce. Lampa ciemniowa lub żarówka czerwona lub żółta lub żółto-oliwkowa. W moim przypadku ja nie inwestowałem właśnie ja na lampę ciemniową, tylko po prostu kupiłem właśnie żarówkę GU10, taką wkręcaną i jest takim pilotem z pilotem. To jest żarówka typu Osrama. Przykładowo wciskam kolor czerwony, świeci mi na czerwono, powiem wam, full wypas to jest. No to tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, z wami się będę żegnał, narka.